Szczęść Boże, cześć, dzień dobry. Poniedziałek, dzień 22 marca, drugi dzień wiosny kalendarzowej. Czuję trochę po plecach zimno, ale no generalnie drugi dzień wiosny, więc przynajmniej niech nas wewnętrznie rozgrzewa. Będzie cieplej, ufamy to, że będzie cieplej, że święta będą ciepłe i nic tego nie zmieni. Ale wsłuchujmy się już w słowo na nowy tydzień, Wielki Post już coraz bliżej końca, ale my nieustannie chcemy się wsłuchiwać w Boży głos. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Chyba najbardziej znany psalm, fragment z psalmu 23. To prawda, która powinna nam brzmieć w uszach nieustannie, codziennie. Pan jest moim pasterzem, to znaczy opiekuje się mnie. Ma kij, żeby mnie bronić, ma laskę, żeby mnie chronić przed niebezpieczeństwem, gdy na przykład będę spadał w dół. On będzie przy mnie po to, żeby mnie ratować. I dzisiaj zapraszam też Was do tego, żebyście otworzyli sobie liturgię słowa z poniedziałku tego piątego tygodnia Wielkiego Postu. W pierwszym czytaniu z Księgi Daniela usłyszymy też słowo, jak Daniel ratuje od śmierci niewinną Zuzannę. Ten piękny młodzieniec ratuje niewinną krew. A w Ewangelii usłyszymy, jak Jezus, owszem, winną krew ratuje, ratuje kobietę, którą przyłapano na cudzołóstwie. On najpiękniejszy z synów ludzkich. Dlatego dzisiaj to wielkopostne wyzwanie na początek tego tygodnia jest następujące. Usiądź sobie z Panem Jezusem, weź jakiś, znajdź może, jeżeli nie masz w domu, w internecie poszukaj jakiejś ikony Pana Jezusa, Jego wizerunku i wpatruj się w Niego, właśnie w tego najpiękniejszego z synów ludzkich, tego, który jest Twoim pasterzem, najlepszym pasterzem. Posiedź z Nim, zachwyć się Jego pięknem, Jego dobrem, tym, że On jest pełen prawdy, pełen miłości, pełen pokoju. A skoro On taki jest, to po pierwsze uwolni Ciebie od tego wyroku oskarżającego, który z racji Twojego grzechu na Ciebie jest wydany, ale też, co najważniejsze, dzięki Niemu, najpiękniejszemu z synów ludzkich, będziesz stawał się coraz bardziej do Niego podobny.